Cześć, witam Was już na drugim odcinku na kanale Backstage. Od tego w sumie powinnam zacząć ostatni swój odcinek. Zapraszam Was wszystkich do subskrypcji, komentowania oraz lajkowania materiałów. Jestem Wam ogromnie wdzięczna za ostatnie uwagi, jeżeli chodzi o nagłośnienie. Tutaj mam nadzieję, że już będzie troszeczkę lepiej. Jeżeli po tym materiale również będziecie mieli jakieś uwagi, to proszę piszcie w komentarzach czy wiadomości prywatne, jak to miało ostatnio miejsce. Biorę to pod uwagę i staram się wdrożyć, żeby było lepiej. Tam macie gościa jednego i tu gdzieś był przed chwilą drugi. No to co? Zapraszam Was do oglądania.
A 3 razy w tygodniu. Nowe podcasty we wtorki, w czwartki, w niedzielę o 19. Pozdro.
Ja jestem właśnie na postoju na stacji. Jakieś 5 godzin przed operacją. I ja dalej tego nie czuję. Wiecie, o co chodzi, że za te 5 czy tam 6 godzin zamknę oczy <laughs> i jak się obudzę, to już nie zobaczę widoku. Tylko nagle <laughs> coś będzie ci wystawało. I jakby dalej do mnie nie dociera, jaka to jest operacja. Bardziej się gdzieś zaczynam schizować całą narkozą. Standard, czyli gdzieś tam 7 godzin od zabiegu zero jedzenia, 5 godzin zero picia. To jest w ogóle zero przeszkody. Gdzieś tam chyba życie zawodnika już nauczyło przytrzymywać głód, czy gdzieś tam inaczej, może trzymać bardziej dyscyplinę, że wiecie, macie postanowione to i to, no to wiadomo, że tylko tyle możesz wody wypić, tylko tyle możesz zjeść, tylko tyle gdzieś tam do tej godziny możesz spożywać pokarm. Jedna rzecz w sumie, o której nie wiedziałam. Ja na co dzień chodzę. Na co dzień noszę sztuczne rzęsy, ale dostałam SMS-a właśnie od kliniki, jak przygotować się do zabiegu. No i tam wiecie, to, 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 to i wzmianka zdjąć sztuczne rzęsy. I tu się zdziwiłam. Dobrze, że w ogóle to było mi w SMS-ie, bo pojechałabym w innym wypadku na zabieg z rzęsami. Ja w ogóle, wiecie, chciałam się przygotować na zabieg. Brwi sobie <laughs> zrobić, rzęsy sobie zrobić. Tak to jest, nie? Że czasami kobiety po prostu się stroją na zabiegi. Ale na szczęście dostałam informację, że mam to zdjąć. Zdjęłam, więc jestem łysolem. W workach pod oczy raczej też nie wejdę. Zaczynam być chyba troszkę głodny. Nawet nie chodzi o głód, A bardziej picie. Kurczę, ja naprawdę piję ogromne ilości wody. Ja dziennie potrafię wypić 5-6 litrów spokojnie. Ciekawe, jaki będzie update. Generalnie będzie, wiecie, robię teraz przed, będzie coś tam, coś tam i potem będę opowiadała, <laughs> jak się czuję po pierwszych gdzieś tam dniach, pierwszych godzinach można, pierwszych dniach. I ciekawa jestem, jak bardzo <laughs> zauważycie różnicę humoru, nastroju z teraz, a z tego, co za kilka godzin. Zaczęłam się stresować. Przebrałam się już i czekam na ostatnią konsultację. Ja nie chcę powiedzieć, że w ciągu ostatniego miesiąca zmieniłam 5 razy chyba rozmiar swojego biustu, ale jestem już po ostatniej konsultacji. I to jest pierwszy moment, kiedy wstałam.
Prezentowaliśmy tylko na podstawie zdjęć. Więc zrobiła się sensacja. Zaproszono mnie szybko z wykładami na
Generalnie nie mówiłam tego na ostatnim filmie, ale stąd nazwa BACKSTAGE, bo chcę Wam pokazywać zaplecze jakby różnych dzieci mojego życia. Ostatnio mieliście backstage treningowy, dzisiaj macie backstage od strony takiej bardziej prywatnej i będzie to tematyka gdzieś tam powiększenia biustu. Dostałam sporo pytań od dziewczyn, przed którymi ten wielki dzień, dlatego chciałabym Wam pomóc, zaznajomić Was z tematyką, odpowiedzieć zbiorowo na pytania dotyczące kliniki, rozmiaru, rekonwalescencji, mojego samopoczucia i tak dalej. To lecimy. Ja tutaj niżej mam spisane pytania od Was, jakie dostałam. One są anonimowe, także pozwólcie, że będę sobie czasami zerkała w dół na ekran monitora, aby je przeczytać. Pierwsze pytanie, relacja z rekonwalescencji, przygotowanie, organizacja, jak wygląda, jaka cena? A więc jeżeli chodzi o organizację takiego zabiegu, no to wiadomo, że przed zabiegiem musicie odbyć konsultację z lekarzem. Na takiej konsultacji wstępnie wybieracie rozmiar, rodzaj miseczki. Oczywiście nachodzą pomiary, wtedy jest dosyć długa rozmowa, lekarz Was informuje o tym, jak się przygotować do danego dnia, jakie mogą być efekty uboczne, skutki niepożądane i tak dalej. Tutaj naprawdę zostałam bardzo dobrze poinformowana. Od pierwszej konsultacji do dnia zabiegu minęły 2 miesiące. W czerwcu miałam pierwszą konsultację. No i teraz w sierpniu już miałam zabieg, także dosyć szybko się udało. Cały czas byłam w kontakcie z kliniką, musiałam przygotować badania krwi, morfologię, krzepliwość krwi. Na pierwsze konsultacje musiałam być przygotowana z USG piersi.
I w sumie tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o badania. W dniu zabiegu wiadomo na czczo, mój zabieg był o godzinie 15, także gdzieś tam z rana 6, 7 mogłam zjeść lekkie śniadanie. Bałam się trochę z początku, ale w sumie zawody już mnie trochę przygotowały do tego, że jak mus, to mus. Jak możesz jeść tyle, to możesz jeść tyle, jak możesz pić tyle, to możesz pić tyle. I w sumie spoko, szybko trasa nam minęła, 6 godzin trasy z Koszalina do Opola. Przyjechałam, od razu zostałam zaproszona do pokoju, przebranie się, gdzieś tam ostatnia konsultacja z lekarzem. I teraz tak, do ostatniego dnia tak naprawdę nie miałam podjętej decyzji, jeśli chodzi o rozmiar. Wahałam się między dwoma rozmiarami, cały czas myślałam między 550 a 600. Takie też wybrałam na pierwszej konsultacji implanty. No i gdzieś tam jeszcze miałam opcję większe, 625. No ale mówiłam, nie, kurczę, za duże i tak dalej. I tutaj gdzieś tam na żywo, widząc koleżankę na treningu w ostatnim tygodniu, mówię, kurde, nie wydają się takie złe. W dniu zabiegu podjęłam, znaczy już wcześniej podjęłam, ale w dniu zabiegu już ostatecznie podjęliśmy z lekarzem decyzję, że wybieramy implant 625 ml. Także wydaje się bardzo dużo, tylko pamiętajcie dziewczyny, to jest bardzo indywidualna sprawa. I to też mi lekarz tłumaczył na pierwszej konsultacji. Ja jestem szeroka w klatce piersiowej, jestem dosyć duża, masywna można powiedzieć. Wiadomo, że dla dziewczyny ważącej 50 kg, no to 600 naprawdę byłoby ogromne. Ale już u niej taki ogromny widok zrobi może 300, może 400 ml, tak? To już będzie efekt wow. U mnie prawdopodobnie przy mojej szerokiej klatce piersiowej implant 300 byłby taki nikomy. A mi zależało, żeby gdzieś tam faktycznie ten biust był widoczny, bo nigdy nie miałam wielkich piersi, nigdy nie miałam gdzieś tam większego biustu. Moje całe życie miseczki to było A, chyba maksymalnie B. Także plus u mnie całe życie, wiecie, skoki wagi 10-15 kilo, co nagromadziło dużą ilość skóry. I to też sam lekarz powiedział, że jest to na plus dla mnie, ponieważ jakby mam miejsce na wprowadzenie takiego implantu. Generalnie trafiłam na cudownego lekarza, który on oczywiście, wiecie, zrobi tak, pacjent sobie życzy, ale mój doktor potrafił mi doradzić, w jakim rozmiarze będę czuła się ok, jaki rozmiar może być za duży, jaki rozmiar może być za mały. Więc tutaj naprawdę doktor Czopkiewicz, bo tak się nazywał mój doktor, cudowna opieka, tak samo Pani Agnieszka, która jakby zajmuje się całą organizacją kliniki, tam organizacją zabiegów, też dostałam od niej ogromne, ogromne, ogromne wsparcie, ogromną troskę. Zawsze była pod telefonem, jak czegoś potrzebowałam przed zabiegiem, o coś dopytać, zapytać. Tutaj jeżeli chodzi o cenę, to tak naprawdę zabieg powiększania piersi jest mega indywidualną sprawą, bo to jest kwestia tego, czy potrzebujecie liftu, czy potrzebujecie tylko i wyłącznie właśnie powiększenia w postaci implantu. Gdzieś tam cena waha się od 17, 17,5 to jest najwyższa cena, jeżeli chodzi o samo powiększenie biustu, samo włożenie implantu. Potem wiadomo, jeżeli potrzeba jeszcze liftu i tak dalej, to już jest kwestia cen 19-20 tysięcy. Cały cennik macie na stronie internetowej, na klinice doktora Czopkiewicza w Opolu. Tam możecie przeczytać sobie dokładnie, jaki zabieg ile kosztuje. Na koniec jeszcze wspomnę, że cena tak naprawdę też jest indywidualna. I tutaj na konsultacji, już na konsultacji dowiadujecie się a propos terminu zabiegu i a propos swojej ceny zabiegu. Także nie dość, że implant jest sprawą indywidualną, także nie dość, że implant jest sprawą indywidualną, tak samo cena za zabieg jest sprawą indywidualną. Ale mówię, zakres gdzieś około 17 tysięcy musicie liczyć. Nie ukrywam, że ja się obawiałam, że to będzie wyższy koszt i nastawiałam się gdzieś na 20-25 tysięcy, bo się bałam, że aż tak skoczyły ceny w górę. No a tutaj naprawdę miła. Gdzie robiłaś i czy polecasz miejsce? Zabieg powiększenia piersi robiłam w klinice doktora Czopkiewicza w Opolu. I czy polecam miejsce? Powiem Wam, że tak już wspominałam wcześniej, dostałam bardzo, bardzo, bardzo dużo opieki ze strony kadr, ze strony zarówno lekarzy, jak i pani asystentki. Zostałam poinformowana o wszystkim, jak mam się przygotować do zabiegu, jak taki zabieg wygląda, dużo informacji na temat implantów, dużo informacji na temat ewentualnych skutków ubocznych, co się może dziać, jak już coś by się stało, to jak reagować. Dostałam super opiekę okołooperacyjną, zarówno przed, jak i po. Miałam zabieg gdzieś tam około 17 chyba w poniedziałek. O 10 na drugi dzień już miałam wypis do domu. Cały czas byłam w kontakcie z panią Agnieszką, bo gdzieś tam się obawiała, że wiecie, po operacji 6-godzina trasa, ale na całe szczęście wszystko się dobrze udało, więc tutaj również kontakt był cały czas. I tyle tak naprawdę. Nie pojawiła się żadna rzecz, która gdzieś mi tam nie pasowała, a wręcz przeciwnie, czułam się naprawdę zaopiekowana i szczerze mogę Wam polecić klinikę. W skali od 1 do 10, jak bardzo boli przez pierwsze kilka dni? No i teraz fenomen, bo generalnie pierwszy dzień, pierwsza noc, cudowne. We wtorek wróciłam, to we wtorek już tam spałam do końca dnia, bo byłam chyba około 16 w domu. Pierwsza noc przespana, cały czas faktycznie byłam na tabletkach przeciwbólowych, ale to nie były też jakieś nie wiadomo jak duże dawki. Drugiego dnia, czyli w środę, Czułam się naprawdę okej, aż się zdziwiłam. Gdzieś tam, wiecie, byłam przez większość dnia sama w domu, no i musiałam sobie sama gdzieś tam ogarnąć jedzenie, podmyć się. Naprawdę pierwszy dzień, czyli jak wróciłam o 16 z Opola, no to już do końca dnia gdzieś tam spałam. Pierwsza noc, jej się trochę bałam, bo dużo osób mi mówiło, że ta pierwsza noc, pierwsze dwie noce mogą być najgorsze i tutaj może być mocne nasilenie bólu. Przespałam calutką noc. Wzięłam tabletkę przeciwbólową jedną na noc, ale żadnych pobudek. Rano się też obudziłam dosyć późno, czyli do 7, chyba 8 spałam bez żadnych tam przebudzeń, więc ekstra. No i na drugi dzień czułam się naprawdę dobrze. Wiecie, jakby większość dnia byłam sama. Musiałam sobie gdzieś tam ogarnąć czy jedzenie, czy się ubrać, czy gdzieś tam ogarnąć w łazience. I te wszystkie czynności naprawdę mi wychodziły dobrze. Wiadomo, że robiłam je powoli, żeby gdzieś tam nie było gwałtownych ruchów. Wiadomo, że mam ograniczony zakres ruchomości. Dzisiaj już jest spoko. O. <laughs> Ale wszystko szło spoko. Wszystko naprawdę wychodziło mi. Gdzieś tam te tabletki przeciwbólowe brałam, ale to naprawdę w mniejszych dawkach. No i co, druga noc, też której trochę bałam, cała przespana. I kombo bólu tak naprawdę chyba wyszło w czwartek. Czwartek? Czwartek, piątek, tak. Nie wiem, czy to wynika z tego, że może trochę się przeforsowałam przez ten pierwszy dzień, za dużo jednak zrobiłam, bo gdzieś tam też, aha, jak się podnosiłam z łóżka pierwszego dnia, to też było dosyć problematyczne. Wiecie, macie wyłączony generalnie gorset mięśniowy, tutaj klata, ja miałam pocięte mięśnie, te mięśnie dosyć były większe, więc też było co ciąć. Ja mam implant podmięśniowy, więc to ciało zostało dosyć mocno naruszone. No i gdzieś tam dźwiganie, podnoszenie, aktywizacja brzucha. Problem był na początku, wiecie, nie możecie się podeprzeć, ani nic tego typu. Więc może tutaj też trochę przeforsowałam gdzieś tam tymi czynnościami. No i w czwartek włączył się duży ból i ja bym go określiła na poziomie 6, pod wieczór 7. To była też noc z czwartku na piątek najgorsza noc, bo tutaj bym ból sięgnął do ósemki. Wybudzałam się, gdzieś tam jęczałam z bólu, nieświadomie, to dopiero się nad ranem dowiedziałam. No tutaj był hardcore i nawet tabletki przeciwbólowe gdzieś tam niwelowały ból, ale dosłownie na chwilę. W piątek również był taki zjazd siłowy, gdzieś tam emocjonalny. Pod koniec dnia się dreszcze pojawiały, temperatura, więc muszę powiedzieć, że ten trzeci i czwarty dzień był najgorszy.
Dzisiaj mamy już piąty dzień. Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota. Szósty dzień, jakby od zabiegu, może tak to liczę, przepraszam, czyli czwarty, piąty dzień był najgorszy, szósty dzień, czyli sobota. Dzisiaj jest spoko. Jak zresztą widzicie, naprawdę fajnie. Co najważniejsze dla mnie, widzę poprawę zakresu ruchomości, jakby już gdzieś tam jest większe delikatnie zgięcie w stawie ramiennym. Tutaj mogę bardziej odwodzić. Nawet rotacje się poprawiły. Wszystko jest oczywiście w granicach rozsądku. Ja robię to bardzo powoli, bardzo ostrożnie, ale już to ciało jakby lepiej współpracuje ze mną, jeżeli wiecie, o co chodzi. Także dzisiaj ból określałabym 2, 3. Kwestia gdzieś tam może moment, jak wiecie, gdzieś więcej porobiłam, czy więcej pospacerowałam, no to ten ból delikatnie się zwiększył. Najgorsze było, jak po prostu u mnie generalnie jedna strona jest bardziej spuchnięta i ta jedna strona przy wieczorze wczorajszym pulsacyjnie po prostu pum, pum, pum. Bardzo się stresowałam, mówię, kurczę, co się dzieje i tak dalej. A gdzieś tam położyłam sobie delikatny okład żelowy, chłodny, delikatnie, może gdzieś to pomogło i udało się zasnąć i dzisiejsza noc była cała przespana. Jakim kluczem wybrałaś klinikę i jaki koszt, jaka wielkość implantu masz i czy brodawki były przemiejscowiane? Teraz tak, jakim kluczem wybrałam klinikę? Tutaj może dużo osób się domyślić, ale dla mnie priorytetem był lekarz, który już miał do czynienia z zawodniczkami. Ja mam dosyć dużą masę mięśniową, plus miałam dosyć szeroki rozstaw biustu i zależało mi, aby mój doktor, wiecie, wiedział, jak obchodzić się z dosyć umięśnionym ciałem. Tutaj Martyna Staszewska, Marti Bikini, którą serdecznie pozdrawiam, poleciła mi klinikę. Tam też bardzo dużo dziewczyn już generalnie miało zabieg operacyjny, wszystkie są zadowolone. Wiem też, że lekarz już nie jednej zawodniczce poprawiał również ten biust po innym lekarzu, bo gdzieś tam rozstaw biustu był większy. Także to był klucz, którym wybierałam klinikę. O koszcie już Wam wspominałam, o wielkości implantu również i czy brodawki były przemiejscowiane? Nie. Jaki wybrałaś implant do swojej sylwetki? Pod mięsień, bo ja mam pod mięsień z racji tego, że trenuję mocno i ciekawie, czy tobie też lekarz powiedział to samo. Na pewno pięknie. Tak jest, u mnie również z racji tego, że dużo trenuję, gdzieś tam masa mięśniowa jest większa, to mam implant pod mięsień. O ile rozmiarów powiększyłaś piersi? To tak już Wam wspominałam wcześniej i ja generalnie zawsze... O, to jest mój maksymalny zakres ruchu. U mnie miseczka była AB, teraz nie mam pojęcia. Naprawdę to wszystko wyjdzie, jak gdzieś tam obrzęk zejdzie. Tak naprawdę z tego, co się dowiadywałam, to od 3 miesięcy do 5, 6 tak naprawdę może ten biust w końcu będzie taki, jak powinien być. Gdzie zejdzie cały obrzęk, gdzie już będę mogła nosić normalny stanik, więc wtedy będę mogła stwierdzić, jaka jest różnica, wiecie, w miseczce.
<clears throat> To jest ciekawe pytanie. Czy od kiedy zaczęłaś startować, byłaś pewna, że zrobisz operację? Nie. Starty zaczęłam, jak mnie część z Was obserwuje, Bikini Fitness w 2019 roku. I ja wtedy w ogóle, to był szał, że ja w ogóle startuję, więc ja wiecie, myślałam, że to jest taki mój jednorazowy strzał, debiut, wyszłam, wow, fajna zabawa, ale to było takie przy okazji mojej redukcji, bo to nie było moim celem, żeby wystartować, tylko ja po prostu chciałam być szczupła. A że gdzieś tam ta masa mięśniowa była w miarę, ta redukcja przeszła fajnie, no to gdzieś tam wystartowałam, raz, drugi, trzeci i spodobało mi się i zostałam. Zmieniając gdzieś tam kategorię na mocniejszą, czyli wellness, dalej nie brałam pod uwagę, nie rozmyślałam nad tym, że kurde, za jakiś czas tak będę musiała zrobić operację biustu. Przyszło może to gdzieś tam po pierwszym starcie wellness w IFBB, że kurczę, faktycznie ta sylwetka jest coraz mocniejsza, dół jest coraz większy, góra, szczególnie moje ramiona są coraz większe, no i może faktycznie fajnie byłoby mieć ten biust, ale jakby totalnie zrobienie biustu nie było spowodowane, że chcę startować, więc robię cycki. Albo robię cycki, bo chcę startować, może w tą stronę. Jasne, to się jak najbardziej przyda i będzie ta sylwetka wyglądała symetrycznie. Odciągnie jakby uwagę od moich mankamentów i finalnie na scenie to będzie lepiej wyglądało, ale tak jak mówię, ja to zrobiłam dla siebie prywatnie, a nie pod starty. Sporo osób gdzieś tam też pyta, co z treningami, kiedy wrócę i tak dalej. To tak naprawdę będzie warunkowało moje samopoczucie. Gdzieś tam chciałabym już w trzecim może tygodniu wejść na rowerek powolutku, może trzeci, czwarty tydzień wejść na maszyny dolne partii, ale to wszystko wyjdzie gdzieś tam w praniu, nie wiem, chciałabym, ale to wszystko jakby zdrowie, jakby organizm da znać, czy jestem już gotowa, czy nie. Nie spieszę się nigdzie. Będę w stanie, pójdę na trening, nie będę to gdzieś tam parę dni przyciągnę w domu. Nie stresuję się jakby, bo wiem, że ciało może faktycznie odpoczywa teraz i jest po zabiegu i potrzebuje tego, to jest normalne. A gdzieś tam wrócę i raz, dwa wrócimy na normalne ciężary. Jeżeli chodzi o trening górnych partii, no to tak spokojnie 3 miesiące pewnie będę musiała poczekać. Ja i tak góry nie trenuję już od pół roku chyba. Nie trenuję, to znaczy mam treningi góry, ale to jest takie mega lightowe na utrzymanie powiedzmy tej masy mięśniowej, więc tutaj za tym nie będę <laughs> tęskniła. Siady, nie? To jest rzecz, za którą będę na pewno tęsknić w najbliższych dniach, no bo tutaj, jeżeli chodzi o wejście pod sztangę, mega, mega, mega praca klaty, mega rozciągnięcie jej, nie? Otwarcie klatki piersiowej.
Więc podejrzewam, że tutaj będzie problem, ale to będą zamienniki w postaci hack squata czy belt squata, bądź innych maszyn, wiecie, macie prostowanie, uginanie, odwodzenie, przywodzenie, jakieś różne wariancje na bramie, na wyciągu dolnym, może gdzieś tam rzymska. No i tyle gdzieś tam mi przychodzi na ten moment do głowy. Hip thrust maszyna, gdzieś tam, wiecie, ćwiczenia typu, gdzie musisz już hantelki trzymać, Bułgary, Rumuny i tak dalej, no to wyjdzie wszystko po prostu w trakcie, kiedy będę mogła wrócić tak na 100%. Za 6 tygodni mam wizytę u lekarza, więc zobaczymy, co doktor powie. Póki co jest wszystko ok, nie zauważyłam żadnych niepożądanych objawów, więc mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Tutaj niestety ucięło mi już dźwięk, także najmocniej przepraszam. Chciałam Wam podziękować za oglądanie filmu. Na ten moment jest, tak jak mówiłam, wszystko ok z samopoczuciem. Następny odcinek już będzie z innej serii. Zapraszam Was ponownie do komentowania, lajkowania, do subskrypcji i widzimy się niedługo. Buźka!